Co? Że wszystko, co myślałem, kim jestem, to kłamstwo?
Nie! Kochamy cię jak syna i jesteś nim.
Dlaczego wybraliście mnie?
To nie my, Mojżeszu. To bogowie.
Tu, synu, jest twój dom, z woli wielkiej rzeki, co przyniosła ciebie byś. Tu miał swój dom. Teraz już znasz prawdę, lecz zapomnij o niej dziś. Miły bogom nie zwykł pytać, jaka im przyświeca myśl.